Możesz mówić, że mnie znasz, krytykować każdy rap. Żebyś poznał moje życie, wiedziałbyś, jaki jest świat. Mówią wołek to nie tak, to nie tędy droga trwa. Oni kłamią mi tu wprost, ja im pokazuję twarz.
Mam pisać o sobie, no to piszę dobry rap. Ta muzyka ciebie wciągnie jak zabójczy jest ten świat. Mówi Rafik, weź to sprawdź, jak zapierdala czas. To nie tędy droga ma, mówią mi tak cały czas.
Mówią mi tak cały czas, chociaż nic o mnie nie wiedzą. Decydować wolę sam i nie pójdę tam, gdzie większość. A w życiu robię krok, pozostawiam to na wieczność.
Chcę kierować moim życiem, choć różny bywa los.
Drogę tą wybierze sam i nie wodzę cię za nos.
I w życiu robię krok, bo to wszystko jest tak proste.
A ile ty byś dał, by samemu zrobić postęp?
Kierować moim życiem, choć różny bywa los.
Drogę tą wybierze sam i nie wodzę cię za nos.
I w życiu robię krok, bo to wszystko jest tak proste.
A ile ty byś dał, by samemu zrobić postęp?
To nie tędy droga mam.
Zenek tam dotrze, Zenek.
W życiu robię krok.
Wchodzę po schodach do wołeczka.
Drogę tą wybierze sam. A ile to już lat? Nasz własny rap, muzyka dorasta ze mną, jak listy leci w ślad. Mówią wołek to nie tak. A co ty kurwa masz? Ile osiągnąłeś sam? Popatrz mi tu prosto w twarz.
Nieważne za co grasz, bo gra i tak warta świeczki. I przyjdzie taki czas, że ulepszę swoje wersy.
Nie muszę być najlepszy, wystarczy pisać prawdę. To wołek N W R, powiązany z Majdem.
To kierować moim życiem, choć różny bywa los.
Drogę tą wybierze sam i nie wodzę cię za nos.
I w życiu robię krok, bo to wszystko jest tak proste.
A ile ty byś dał, by samemu zrobić postęp?
Kierować moim życiem, choć różny bywa los.
Drogę tą wybierze sam i nie wodzę cię za nos.
I w życiu robię krok, bo to wszystko jest tak proste.
A ile ty byś dał, by samemu zrobić postęp?
Jak zwykle pierdolę głupoty, yo. Wołek zajmij się tym. Mam nadzieję, że nikt nas tu nie słyszy, chociaż kurwa, jak nie, lecisz.
Yo. Posłuchaj, teraz to jest chwila dnia dzisiejszego, lecimy.
Napierdol im takich śmieci, że się w głowie im nie zmieści. Zajebiemy takie śmieci, posłuchajcie wy nas dzieci, jak naprawdę tu się leci i pierdoli się od rzeczy spraw. W mizerach już się nie mieści.
Halo, halo Mietku, halo, halo Staszku, czy dobrze mnie słychać?
No właśnie coś zasięg poszedł się jebać, już, już, już.